T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Ważne pytanie z punktu widzenia energii. Jaki jest powód tej podwyżki, która się zbliża?
No, wiemy, że bardzo dużo czynników wpłynęło na wzrost cen energii, między innymi wojna Rosji z Ukrainą, ale też i inne czynniki. My oczywiście przygotowaliśmy tarcze takie, żeby móc ochronić naszych rodaków od tego, aby te ceny były duże, ale te tarcze są zniesione już teraz przez nowy rząd do końca czerwca i ceny energii będą uwolnione, a więc rachunki za prąd, ale nie tylko za prąd, będą o wiele większe. Wszystko opiera się dzisiaj na energii, w związku z tym ceny produktów żywnościowych, a przypomnę przecież, że od pierwszego kwietnia został zniesiony też zerowy V A T na żywność. W chwili obecnej V A T wynosi pięć procent, w związku z tym ceny już podskoczyły w sklepach, jeszcze podskoczą i myślę, że to jest też to wszystko, co Polacy dostrzegli, bo w wyborach, które odbyły się niedawno, w wyborach do sejmiku, gdzie wybory do sejmiku są wyborami politycznymi, bardzo duży wynik wyborczy uzyskało Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica. Dość szybko, można powiedzieć, przyszło otrzeźwienie ludzi związane właśnie między innymi z tym, że drastycznie wzrastają ceny.
Czy te zmiany będą postępować, jeżeli chodzi o wybory europarlamentarne? Czy jeżeli będzie większość, może nie większość, ale dużo polityków tej prawej strony, to istnieje szansa, że Zielony Ład będzie już pod znakiem zapytania dalsze te etapy wprowadzania tego Zielonego Ładu?
Mam nadzieję, że tak będzie, bo ilość mandatów prawicowych w Europarlamencie powinna wzrosnąć, a tym samym debata na temat Zielonego Ładu, jakiejś formy ochrony przyrody, bo chcemy przecież chronić przyrodę, ale musimy robić to mądrze, nie niszcząc naszej europejskiej gospodarki, szczególnie krajów takich jak Polska, gdzie u nas gospodarka oparta jest w dużej mierze na węglu, ale jest to też źródło energii bardzo bezpieczne, bo okazało się, że w momencie, kiedy na przykład Szwecja nie miała prądu, to kupowała go z Polski. W tych najbardziej krytycznych momentach nasze elektrownie, elektrownie węglowe potrafiły ten prąd wyprodukować. W związku z tym na pewno należy przemyśleć Zielony Ład. Europa produkuje w chwili obecnej, zgodnie z, z danymi statystycznymi, około siedem procent gazów cieplarnianych, więc w skali całego świata jest to stosunkowo niewiele. Bardzo dużo produkują Chiny, Indie, więc jeśli mówimy o Zielonym Ładzie, musimy mówić o nim komplementarnie, musimy mówić w relacji do całego świata, Chin, Indii, wszystkich innych krajów i tych wszystkich gospodarek, ponieważ nasza gospodarka europejska staje się wtedy niekonkurencyjna, tracimy na to, a, na tym, a i tak nie jesteśmy w stanie w żaden sposób ochronić e, przyrody, ochronić powietrza e, czy świata samą Europą, samą Unią Europejską, wprowadzając tak drastyczne obostrzenia.
I drugie pytanie, tu chciałabym nawiązać do sytuacji, która ma miejsce w Pana regionie, a dokładnie mówiąc teren Podkarpacia, Bieszczad i Sanoka, bo tam właśnie spacerują też dzikie zwierzęta, ostatnio widziany niedźwiedź, czy też już notorycznie widziane i nagrywane przez mieszkańców wilki. Proszę powiedzieć, co rząd robi w tym kierunku, co parlament robi w tym kierunku, aby ten problem rozwiązać.
Myślę, że Państwo sobie przypominacie o wystąpieniu, które nie tak dawno w parlamencie właśnie padło z moich ust, dotyczące wilków, sytuacji ochrony i tego wszystkiego, co powinniśmy zrobić. Ja przypomnę, że na przykład we Francji, która jest większym krajem obszarowo od Polski, jest utrzymywana populacja trzystu wilków. Całą resztę się odstrzeliwuje. W Polsce mówi się o tym, że jest zinwentaryzowanych około dwa tysiące siedemset, ale leśnicy podają, że jest ich dużo więcej. I myślę, że w porozumieniu z Komisją Europejską, ale też i z naszymi tutaj krajowymi przyrodnikami powinniśmy jak najszybciej wypracować strategię do tego, żeby wilki były, żyły, funkcjonowały, bo są potrzebne, ale w określonym zakresie, tak żeby nie niszczyły gospodarki, żeby nie było takich sytuacji, że jak niedawno w Baligrodzie, że wilki biegają po ulicach, a ludzie się ich boją.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.